Siostro Luizo, całe nasze pranie jest czyste, ale nigdy jeszcze nie było tak miękkie. Powinnaś oprzeć się pokusie i nie używać płynu do zmiękczania tkanin. Nasz budżet tego nie wytrzyma.
Nie użyłam płynu, tylko nowego proszku ze zmiękczaczem do tkanin. Bold 2 w 1.
Bold 2 w 1? Nowy proszek?
Matko, to dzięki niemu. Całe nasze pranie jest nieskalanie czyste i cudownie miękkie.
Ależ to luksus! A co powie na to siostra ekonomka?
Matko, nowy Bold 2 w 1 nie kosztuje więcej niż inne proszki.
Nowy Bold 2 w 1 doskonale pierze, a zawarty w nim zmiękczacz do tkanin jest za darmo.
To istny dar niebios.
Bold 2 w 1, a płacisz tylko raz.
Lubisz aromat kwiatowych i owocowych dezodorantów w sprayu? Niestety przeważnie tylko maskują zapach potu. Są ulotne, a możesz mieć więcej. Jest przecież sekret. Jego formuła współgra z pH kobiecego potu. Sekret reguluje pocenie i w ten sposób trwale chroni cię przed powstawaniem przykrego zapachu. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć. Twój kobiecy sekret.
Czarna jak diabeł. Czysta jak anioł. Gorąca jak piekło. Słodka jak miłość. Gran Cafe, intensywna i fascynująca. Teraz także rozpuszczalna. Nowość Tchibo.
Chciałaś mnie otruć, Carmen. To nie ja, to Conchita zapomniała odpowiednio doprawić. Polki nie mają takich problemów. Mają warzywko. Kompozycja najlepszych warzyw i przypraw, która świetnie poprawia smak i aromat wszystkich dań. A dodatek kurkumy nadaje im piękny kolor.
Ależ moja żona gotuje.
Ale ty zmywasz.
Warzywko poprawia smak i humor.
Lubię to, co robię. Lubię ludzi, z którymi pracuję. I lubię Tik-Taka za pewność, którą daje mi w każdej sytuacji. Wybrałam Tik-Taka, ponieważ odświeża mój oddech. Ale uwielbiam mojego Tik-Taka również za jego miętowy smak. Tak świeży i delikatny.
Tik-Tak. Tyle świeżości i tylko 2 kalorie.
Moja broń. Bell Stay On to nowa generacja pomadek.
Nie zostawiają śladów.
Bell. Najlepsza broń.
Czasem trudno oprzeć się przyjemności jedzenia, bo jedzenie to rozkosz, rozkosz smaku. Ale po każdym posiłku zwiększa się ryzyko próchnicy, ponieważ maleje współczynnik pH w ustach. Orbit bez cukru to także rozkosz smaku i coś jeszcze. Orbit pomaga zapobiegać próchnicy, podwyższając współczynnik pH w ustach. Orbit przeciwdziała próchnicy najskuteczniej i najdłużej zachowując swój smak. Orbit bez cukru pomaga zapobiegać próchnicy po każdym posiłku. Orbit, ciesz się smakiem, walcz z próchnicą. Para najsłynniejszych agentów FBI Mulder i Scully nareszcie na ekranach kin. Wyjdź na spotkanie swoim najgłębszym lękom podniesionym do potęgi X. Kinowa wersja najsłynniejszego serialu ostatnich lat. Z Archiwum X. Prawdę poznasz tylko w kinach.
Zobaczmy, jak dziadek przygotowuje naszą herbatę Tetli, która smakuje wyśmienicie.
A dlaczego tak?
Ponieważ my, herbaciani eksperci Tetli, od ponad 150 lat troszczymy się o to, by każda filiżanka herbaty Tetli smakowała naprawdę wspaniale.
Dziadku, a czy to prawda?
Oczywiście. Tetli w oryginalnych okrągłych torebkach to wyjątkowa herbata. Zresztą sam się przekonasz.
Na pewno.
Tetli. Smak wspaniałej herbaty na okrągło.
Janusz Kozioł.
Chcesz poznać ludzi takich jak ty?
Chcesz, by na twoich oczach narodziło się uczucie?
Bądźcie z nami już od września w każdą niedzielę o 16:45.
Wielkie emocje.
Cenne nagrody.
Wspaniała zabawa.
Zakochaj się.
Witam Państwa. W każdą sobotę i niedzielę zapraszam na nowy program Cepter Sport Magazyn. To trzeba zobaczyć. Do zobaczenia.
Bona, bo razem łatwiej.
Zawsze zastanawiałem się, jak obudzić w ludziach zaufanie. Teraz wiem, że nie wystarczy ich słuchać. Trzeba słyszeć ich troski. Zrozumienie rodzi zaufanie, które należy wytrwale pielęgnować. Nauczyłem się wiele, słuchając ludzi.
Dzisiaj reprezentuję Nationale Nederlanden i jestem dumny z zaufania moich klientów.
Nationale Nederlanden. Ludzie, którym ufasz.
Jest teraz pasta do zębów o długotrwałym działaniu, która, jak dowodzą badania, chroni zęby nawet tam, gdzie nie dociera szczoteczka. Colgate Total, tak nowoczesna, że chroni zęby nawet poniżej linii dziąseł.
W październikowym numerze Klaudii. Ciepłe i niedrogie kurtki z dostawą do domu. 50 najmodniejszych fryzur dla włosów krótkich, długich i półdługich. Sekrety pielęgnacji kwiatów doniczkowych. Polecamy również Ładnie mieszkać, numer specjalny miesięcznika Klaudia. Już w kioskach.
No proszę, znowu to samo. Te plamy to przysmak dla różnych paskudnych zarazków. Aby się ich pozbyć, musiałabym to wygotować, lecz niektórych rzeczy nie mogę. W laboratorium Ariela, gdzie pracuję, zmagaliśmy się z tym typowym problemem od dawna. I udało się. Opracowaliśmy nowego Ariela, który bez potrzeby gotowania działa w 40 stopniach. Sprawdźmy to. Zrobię tutaj 5 identycznych plam. Wypierzmy je w temperaturze 40 stopni, jedną w Arielu, a 4 pozostałe w innych wiodących proszkach. Oto wyniki naszego testu. Ten nie najlepszy, słaby, ten w miarę dobry, a ten zupełnie kiepski. Tylko Ariel w 40 stopniach usunął plamę całkowicie. Zobaczmy to pod mikroskopem. No proszę, Ariel usunął prawie wszystkie zarazki. Pranie jest więc czyste na wskroś.
Jeśli to ma być czyste, to musi być Ariel.
Dobranoc, moje małe czyścioszki.
Zostać top modelką w ramach konkursu Elite Model Look to prawdziwe marzenie. Ale nie dla włosów. Aby zadbać o ich zdrowie, Elite Model Look poleca pianki, żele i lakiery Pantene Pro V, które utrwalają fryzurę, nie niszcząc włosów. Lakier Pantene Firm i lakier Pantene Flexible dla każdego rodzaju fryzury.
System Pantene Pro V do układania włosów. Zdrowe, lśniące włosy i trwała fryzura.
Och, dzieci, jak szybko stają się samodzielne. Wiem, jak ważne jest utrzymanie higieny w naszej łazience. Niezastąpiony jest w tym Domestos.
Domestos działa podwójnie. Doskonale usuwa brud i zabija groźne zarazki.
Teraz wiem, że cała łazienka jest idealnie czysta i mogę być spokojna o bezpieczeństwo moich dzieci.
Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki.
Niestrawność? Bóle żołądka wywołane stresem? Zgaga. Dobrze to znamy. Jest jednak coś, co rozwiąże te problemy. Rennie skutecznie likwiduje skutki niestrawności, bóle żołądka wywołane stresem i zgagę. Jego naturalne składniki zaczynają działanie już w przełyku i szybko neutralizują kwas żołądkowy. Rennie. Teraz również w bardziej ekonomicznym opakowaniu.
Uwolnij nową, piorącą siłę. Każda z tysięcy granulek połączonych składnikiem pochodzenia naturalnego uwalnia potrójną moc. Usuwania plam, wybielania i nadawania praniu czystej świeżości. Moc, która pomaga zlikwidować nawet najtrudniejsze do usunięcia plamy. Rewolucyjna siła granulek Rafy o potrójnym działaniu. Daje biel i czystość tak świeżą, że możesz ją poczuć. Uwolnij nową, piorącą siłę. Nowa Rafa. Czystość, którą możesz zobaczyć i poczuć.
Prognozę pogody sponsoruje producent preparatu witaminowego BioVital.
Witam Państwa. Nad Europą Północną i Północno-Zachodnią pogodę kształtują układy niżowe z licznymi frontami atmosferycznymi. Za to nad Francją wreszcie rozbudował się wyż, który sięgnął nad Polskę, Europę Południową i Zachodnią i to właśnie on przyniósł do nas ładną, słoneczną pogodę końca lata. Troszkę cieplej zrobiło się w centrum kontynentu, sprawiło to świecące słoneczko, temperatura wzrosła do około 20 stopni. A nadal lato trwa na południowych krańcach, tam temperatura przekracza 25 stopni. Dziś w Polsce na ogół było pogodnie, słonecznie, chociaż nad ranem chmurzyło się i słabo padało na Śląsku. Nadchodząca noc również będzie pogodna, z niewielkim zachmurzeniem na krańcach południowo-wschodnich i tam może spaść słabiutki deszczyk. Temperatura od 4 stopni na Suwalszczyźnie do 10 na Wybrzeżu Środkowym i od 7 do 8 na pozostałym obszarze. Nad ranem utworzą się liczne mgły. Jutro w ciągu dnia po opadnięciu porannych mgieł zrobi się ładniej i słonecznie, chociaż po południu znów nastąpi wzrost zachmurzenia na Polesiu i Wybrzeżu Środkowym. Temperatura od 17-18 stopni w centrum i na północy do 19 stopni na Śląsku. Wiatr słaby i umiarkowany, północno-zachodni i północno-wschodni, a ciśnienie gwałtownie wzrośnie. Jutro wyniesie 1019 hektopaskali. W niedzielę ładny, słoneczny dzień, chociaż po południu znów nastąpi wzrost zachmurzenia, nie powinno jednak padać. W poniedziałek słonecznie i ciepło do 20 stopni i bez opadów. Drodzy Państwo, jeśli przypomnicie sobie mapę Polski i Europy z układami barycznymi, to zgodzicie się ze stwierdzeniem, że gdy się koniec lata zbliża, to Europa tonie w niżach. Do zobaczenia.
Oficerowie elitarnego korpusu Marines zmierzą się z każdym, nawet najbardziej niebezpiecznym zadaniem. To ludzie, dla których honor jest wartością najwyższą. Zobacz, jak walczą superbohaterowie. W roli głównej James Brolin jako twardy pułkownik Kelly. Baza Pensacola. Zapraszamy w piątek o 20. Piraci atakują statek płynący na Daleki Wschód. Spośród załogi zdecydowanie wyróżnia się amerykański zbieg. Nikt nie walczy tak jak on. Jean-Claude Van Damme. Roger Moore postanawia to wykorzystać.
Wrócimy ze Złotym Smokiem.
Kto wygra morderczy turniej? Quest w poniedziałek 21 września o 21.
W nocy z 26 na 27 września o godzinie 4 rano zapraszamy na walkę Lennoxa Lewisa z Żeljko Mawrowiczem. O sile ich ciosów przekonali się Andrzej Gołota i Przemysław Saleta. Który z nich wygra? Odpowiedź otrzymają Państwo w nocy 26 września. Powtórki relacji 27 września o godzinie 14 i 23:55. Zapraszamy.
Czy komuś powieka tu dzisiaj drgnie? Czy uśmiech przyszyty odpruje się? Padnie odpowiedź, czy ten, kto pyta, to tok szok, to tok szok, siadaj i chwytaj!
Witamy Państwa. Piotr Najsztub.
Jacek Żakowski.
I Lisek.
Proszę Państwa, nieuchronnie zbliża się środa 30 września.
A wtedy ten horyzont 80 metrów na 7 zawiśnie w hali zdjęciowej. I wtedy też będziemy nagrywali dla Państwa pierwszy talk show w Polsacie.
I jak zawsze będziemy mieli dla Państwa bardzo interesujących gości i bardzo ciekawe i ważne tematy, o których warto pogadać.
A to wszystko co środę o 22 w Polsacie.
Talk show w Polsacie.
Naprawdę warto.
Już zaczynamy! Wow!
Mydło Lux dla Twojego rodzaju skóry dokładnie odżywia ją i pielęgnuje. Dzięki niemu Twoja skóra jest nawilżona, gładka i piękna. Nowy Lux z wyciągiem z aloesu do pielęgnacji i nawilżania skóry mieszanej.
Faktor X. Nowy dwutygodnik już w sprzedaży. Pierwszy numer tylko złoty 99. Poznaj fakty i osądź je sam.
Właśnie to. Plaża, morze, słońce, woda, to jest to. Lato, wolność i swoboda, tak ma być. Miłość, przyjaźń i muzyka, chce się żyć. Jedno jeszcze mam pragnienie, chce mi się pić. Gorąco tak, pragnę cię jak ten świetny smak, ten dziwny smak. O właśnie tak.
Coca-Cola Light. Miej swój dzień co dzień.
Nie musisz wydać fortuny, aby zmienić taki pokój w taki pokój. Dobre pomysły i szczypta talentu to wszystko, czego ci trzeba, aby zamienić to w to. Zrób to dobrze to ukazujący się co 2 tygodnie nowy poradnik dla majsterkowiczów. W każdym numerze znajdziesz proste instrukcje. Od zmiany uszczelki po zbudowanie regału na książki, dzięki którym zyskasz praktyczną wiedzę, abyś mógł zrobić wszystko sam. Zrób to sam, zrób to dobrze. Pierwsza część już w sprzedaży. Tylko złoty 99.
Tak tu fakturujemy, a ja zjadłabym coś gorącego. Zjedz kubek. Co?
Knorr, gorący kubek.
Oryginalny?
Oryginalny, najlepszy. Po prostu go zalej.
Knorr, gorący kubek.